Ona zapomniała słów, bo się najebała.
Teraz śpiewa tylko u
Lala. U. Lala.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale FAMEMMA i na Fame Face to Face z dwoma <laughs> agentami. 5 minut przed rozpoczęciem tego live'a chłopaki tutaj powiedzieli sobie parę takich słów, że aż mi zaczęło serduszko bić mocniej, bo boję się, że tutaj, stary, wyjdzie jakaś popelina i gnój będzie.
Nie, będzie kultura.
Ja uwielbiam, stary, prowadzić te programy, nie? To...
Dobra, mam pytanie do Marcina.
Słucham.
Mhm.
No w ile sekund złamiesz Kacprowi rękę, nogę, kark, cokolwiek?
To jest MMA. Tu się może wydarzyć wiele rzeczy. My jesteśmy kompletnymi amatorami, więc ja nie zakładam, że stanie się nie wiadomo co i będzie to nie wiadomo jak spektakularne. Ja liczę się z tym, że mogą być różne scenariusze tej walki, ale oczywiście jestem bardzo zadowolony z przygotowań, więc liczę, że stanie się to jak najszybciej.
I w 5 sekund złamię Kacprowi rękę. <laughs>
Dobra.
Balaszkę.
Nie o tym.
Dziękujemy, dziękujemy za telefon.
Chyba sędzia powinien przerwać zanim to się stanie.
Dobra, piękna sprawa. Nara, Masnori, lecimy do.
<laughs> Lecimy
Nara!
Nara.
tu!
What ty go?
A właśnie odnośnie jeszcze tej konferencji, to powiedz mi, Marcin, jak to było z tym Menago? Bo też myśmy jakby nie pociągnęliśmy tematu. Ja bardzo chciałem, ale Arek tego nie pociągnął. Czy menadżer z widowni dawał ci jakieś wskazówki na konfie, żeby coś gadać, bo miałeś też ten telefon i wiesz, i był tam ten messenger, ja tak w
Nie.
Ja jestem
sumie...
Nie, nie, nie.
ciekaw, no dawaj, Marcin.
Ale czego jesteś ciekaw?
Nie, bo ja...
Teraz nie mam telefonu i tak samo jestem gotowy na rozmowę z tobą.
Okej, jasne, jasne.
No, owszem, miałem telefon z przodu i dostawałem wiadomości w ogóle od różnych osób. Dostałem między innymi też od koleżanki wiadomość na temat tego, że Kacper wcześniej udzielił jakiegoś wywiadu, w którym walnął jakiś kompletny absurd. Więc miałem telefon przed sobą, no jakby
Rozumiem, rozumiem.
tyle, no jakby nie mam sztabu PR-owego, który siedzi i mówi mi, co mam robić.
Zbierałeś jakieś spontaniczne wiadomości, spontaniczne bodźce z zewnątrz, które gdzieś tam
Tak.
Dobra, ja chciałbym się wypowiedzieć, jeśli jest taka możliwość.
można tam. A wal, stary, wy możecie tutaj...
No właśnie z mojej perspektywy, dlaczego ja się do tego przyczepiłem, bo dokładnie widziałem, bo przyjechaliśmy jakieś chyba 3 godziny przed rozpoczęciem konferencji i widziałem dokładnie, z kim Marcin przyjechał, zabrał tam swoich ludzi i kto był z nim. I sytuacja wyglądała tak po prostu, że po pierwszej naszej części jakby wypowiedzi, czyli jak się zaczął chyba Najman czy KASJO i były kamery na nich, to spojrzałem na Marcina i Marcin nagle pisał coś na telefonie. Wysyłałeś wiadomości czy nie?
Podczas konferencji?
Tak.
Możliwe, że tak.
Czy nic nie klikałeś tam?
Nie no, chyba coś klikałem.
I właśnie jak Marcin zaczął klikać na tym telefonie, tak patrzyłem na niego i myślę, kurczę, coś jest nie tak. I Marcin spuszczona głowa, bo siedzi w telefonie, patrzę na widownię, jego menedżer spuszczona głowa, ktoś jeszcze też spuszczona głowa i wszyscy razem klikają na telefonie. I tak myślę, no chyba to nie jest przypadek, że nagle w trakcie konferencji nie rozmawiacie ze sobą, jak akurat każdy z was klika sobie razem. No nie wiem, wydaje mi się, może to był super zbieg okoliczności, ale dla mnie to było, że ustaliliście, co masz mówić.
No, jakby rozumiem zarzut, jeśli tego oczekujesz, to następnym razem będę ten telefon trzymał w kieszeni.
Czyli mówisz, że tak nie było? Jasne, czyli mówisz, możesz przyznać, że nie było tak. Nie rozmawiałeś z nimi.
Ja nie, ja pisałem z różnymi osobami. Z Mateuszem też pisałem, ale nie rozmawialiśmy na temat tego, co się dzieje.
Czyli nie miałeś grupy.
Dostawałem info na temat tego, co zrobiłeś wcześniej i tak dalej, i tak dalej.
Czyli w trakcie konferencji sobie wymieniałeś info o tym, o wywiadzie z Mateuszem cały czas i klikałeś?
No tak, jeśli nie ja odpowiadałem, to co miałem innego robić? No zająłem się telefonem.
Okej, to ciekawe. Nie wiem, bo nikt inny jakoś nie siedział w telefonie i nie gadał sobie ze sztabem swoim PR-owym.
Okej, może już w ogóle zakończmy temat tej, bo jakby podsumowując, gdzieś tam były jakieś spontaniczne wiadomości, ludzie też byli ciekawi, o co chodziło z tym telefonem, więc macie tutaj
No dobra, chyba wiemy, o co chodzi.
A między innymi sprawdzałem też YouTube'a w sumie, ile było wyświetleń.
oficjalny ten. Tak, to widziałem, ile ludzi jest na live i tak dalej, nie?
No właśnie.
Dobra, mam pytanie do Kacpra Błońskiego. Jak tam przygotowania? Czy jesteś na tyle silny, że możesz dalej powalczyć niż więcej z Marcinem Błońskim?
A
Czy co?
Z Marcinem Dubielem, sorry.
to jest ciekawe pytanie, chciałem je zadać w sumie na samym końcu.
Jeszcze ja końcówki nie słyszałem.
Czy jesteś już na tyle dobry, jeżeli chodzi o treningi i tak dalej, że mógłbyś zawalczyć z kimś innym z Fame MMA, niżeli tylko z Marcinem Dubielem, tak?
Tak.
A w sensie ja dopiero zaczynam te treningi, chodzę 3 miesiące. Nie chciałbym powiedzieć, że jestem dobry, bo widzę chłopaków na sali, którzy ćwiczą dużo dłużej. Nie znam też umiejętności innych zawodników na Fame MMA. Na ten moment czuję się dobrze przygotowany. Myślę, że są szanse na wygraną z Marcinem całkiem duże. Mam świetny sztab ludzi i zawdzięczam to wszystko im, że tak dobrze mnie Ansor przygotowuje. I chłopaki na sali, że...
Dobra, a masz kogoś na oku w ogóle, z kim byś chciał zawalczyć po Marcinie?
Widziałem, że tam Sylwek Wardęga coś tam szukał jakiejś zwady.
Psioczy, psioczy.
I właśnie coś się pytał o to, czy widzowie chcą walkę ze mną.
To by była super waleczka w ogóle swoją drogą.
Więc szczerze, ja myślę, że jestem gotowy na taką walkę, bo tak jak się wkręciłem.
Ale to wciąż jest walka z amatorem, nie? Takim, wiesz, który teoretycznie chodzi po górach, wiesz, nie?
Tak, ale no to ja w 3 miesiące to ja w 3 miesiące przecież nie będę walczył z Kasjem czy z Tyburskimi, nie?
No nie, no to wiadomo, że tak.
Więc może w przyszłości za 2 lata na Fame MMA 15, jak nieustannie będę ćwiczył, to To może będę chciał spróbować na ten moment.
Kacper Błoński kontra KASJO w boksie, wygrywa Kacper Błoński, prawy sierpowy knockout.
Tak.
No dobra, to fajnie wiedzieć.
Piękny scenariusz.
I jeszcze jedno takie pytanko trochę nie do Fame MMA, to bardziej do Marcina Dubiela.
Mhm.
Co się dzieje ze Stewartem? Czy on dalej będzie nagrywał, czy już nie będzie nagrywał?
Mordo, a ty masz wgląd jakiś, nie wiem, w mój tablet pytań, bo... <laughs>
<laughs>
Bo to jest kolejne pytanie, które chciałem zadać.
Tak. Ja już ostatnio mówiłem o tym publicznie.
No sorry, sorry mocno.
Stewart obecnie w cudzysłowie dochodzi do siebie. Zrobił sobie przerwę i prawdopodobnie być może jest to permanentna przerwa. On sam jeszcze tego nie wie, zajmuje się teraz innymi rzeczami i na nich się skupia, więc...
Ale to ja pociągnę temat ze Stewartem,
Dobra,
A ja bym pociągnął z
bo...
to okej, to ja dzięki wielkie za...
kolei jeszcze temat, który tutaj poprzednio się...
No.
Ale to może najpierw.
No.
To ja już dzięki wielkie za odpowiedź i powodzenia obu wam życzę.
Dobra. Dzięki za telefonik,
Dzięki, trzymaj się.
Dzięki, dzięki.
trzymaj się.
Na razie.
Możesz kontynuować. Chciałeś coś zripostować odnośnie ten, czy Sylwka Wardęgi?
Nie. Tutaj jeszcze chciałem cofnąć się na chwilę do tematu Sylwestra Wardęgi i odnieść się do twojego story, które ostatnio dodałeś, w
No.
Mhm.
którym złapałeś mnie za słowo, wytknąłeś mi to, że powiedziałem, że włodarzom powiedziałem, że tylko z tobą zawalczę, ostatecznie Krzysiek gdzieś tam ten.
Mhm.
No to takie łapanie za słówka było, ponieważ jak sam dobrze wiesz, ja pierwsze propozycje dostawałem już ponad rok temu i te propozycje cały czas jakieś spadały. A to, że powiedziałem, że z tobą zawalczę, to było oczywiście, no tak powiedziałem, ale to było dopiero w momencie, no nie wiem, 3 miesiące temu, kiedy Wojtek Gola zadzwonił. Ba, powinieneś być mi wdzięczny, że mamy tą walkę, bo to ja cię zaproponowałem do tego, żeby z tobą walczyć, bo najpierw Wojtek zadzwonił w sprawie Sylwestra Wardęgi.
Ale
A ja powiedziałem, że zawalczę właśnie z tobą.
mhm. Dziękuję, Marcin, w takim razie, to niesamowite.
Nie ma sprawy.
Ja chciałem powiedzieć, bo teraz wspomniałeś, że 3 miesiące wcześniej już wiedziałeś, a na konferencji coś mówiłeś, że do samego końca nie będziesz wiedział, czy ze mną walczysz. Że podpisałeś, że nie chcesz coś przed samym tym.
Nie, umowę podpisałem dosłownie przed... Tak.
No to raz mówisz, że 3 miesiące wcześniej, tu że do samego końca.
Albo negocjacje trochę trwają. No jakby to nie było tak, że ktoś do mnie dzwoni, mówi...
No jasne, jasne, czyli...
Akurat myślę, że mogę to powiedzieć, z Marcinem trwały najdłużej.
<laughs> Ale przygotowywałeś się do tej walki, tak?
<laughs>
Normalnie, w tym czasie, nawet jeszcze zanim miałeś podpisaną umowę.
Tak, zacząłem się przygotowywać.
No okej.
Trochę później niż to, ale zacząłem się przygotowywać.
Okej. Ja tam cię za słówko złapałem. Ja po prostu tak to odebrałem, to jak to powiedziałeś. No, jeśli mówisz, że to...
Bardzo proszę o odebranie telefonu. Siema.
Siema, siema, siema.
Siema, byku, wal.
Witam wszystkich. Mam pytanko do Marcina Dubiela.
Mhm.
Czy jeśli wygra walkę, To czy wtedy chciałby zawalczyć z kimś z ekipy Friza?
Jeszcze raz?
Na przykład z Trąbą albo z Nowciaksem.
Jeżeli...
Jeżeli wygrasz walkę, czy zawalczyłbyś z kimś z ekipy Friza, na przykład z Nowciaksem, z Trąbą?
Tak. Z Nowciaksem. Nowciaks chyba nie jest w ekipie. Znaczy jest przyjacielem ekipy raczej.
Powiem ci szczerze, że ja na przykład sobie śledzę ekipę Friza.
A to nie wiem, ale ciekawe. Jest częściej niż niektórzy członkowie ekipy, tak, rzeczywiście.
Tak, i wydaje mi się, że Nowciak jest w ekipie, nie?
No na pewno jest częścią tej ich rodzinki.
Ta.
No, czy ja chciałbym zawalczyć z kimś z ekipy? No, myślę,
Dobra, dobra. Kluczyk.
No bo...
że przede wszystkim wszystko okaże się dopiero po walce. To, jakie będą nastroje, jaki będzie zapał do dalszej roboty, to wszystko okaże się po walce. Ja na tą chwilę skupiam się tylko i wyłącznie na tym, żeby być odpowiednio przygotowanym do tej walki 21 listopada. Czy planuję jakieś inne? Być może. Czy dostaję propozycję? Być może, ale jestem sfokusowany tylko na tym.
I jeszcze jedno mam takie pytanko, jeśli mogę zadać.
Mhm.
Mhm.
Czy jeśli wygrasz z Kacprem, to czy jakby ten wasz konflikt będzie w stanie, że tak powiem, że podejdziesz tak samo jakby Ferrari Polak, że będziesz w stanie podejść do Kacpra,
No, czy przybijecie
Znaczy w tej chwili to
podać mu rękę.
pionę i ten.
jest w tej chwili pytanie do Kacpra.
No tak jak mówiłem, ja Białas kiedyś nawijał, że ja się nigdy nie przywitam z konfidentem. Więc krótko.
No i ogólnie ja trzymam za was panowie kciuki. Ogólnie to jebać konfidentów, bo dobre chłopaki patrzą na świat za krat. <laughs> No ale dobra, to tam powodzonka wszystkim i pozdro dla Masno Gangu.
Wiesz, co się liczy?
Pozdrawiamy.
Lecimy kurwa dur!
Dzięki, lecimy dur. Nie no, pięknie, pięknie. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, o której...
Pytania się kończy.
Lecimy, pula!
<laughs> Ale trzeba tutaj troszeczkę pytań. A tak na poważnie to jedna rzecz jeszcze, taka, która ujęła me oko, jeżeli chodzi o pytania od widza. Mianowicie jeden widz napisał, że ma wrażenie, że cała ta otoczka wokół was, jak się bardzo nie lubicie, jak pierzecie biury, dokładnie, <laughs> pierzecie brudy i tak dalej, że to tylko pod publiczkę i ma wrażenie, że w realu bardzo się lubicie.
Jest ustawione.
Czy jest to prawda, czy chcecie jakoś wyciągnąć, nie wiem.
No nie, to jest prawda, to jednak my z Marcinem jesteśmy kumple oczywiście. Nie, nawet moi prywatni znajomi się mnie pytają o takie rzeczy, ale to jest w 100% szczere z mojej strony.
Czyli nienawidzisz Marcina, uważasz, że jest...
Nie, ja nie mam czegoś takiego, że kogoś nienawidzę, po prostu kogoś nie lubię. Gdyby nie było tej walki na FAME MMA, to po prostu bym o tym nie myślał, nie?
To byśmy się ze sobą nie zadawali i tyle.
I tyle. Ja jestem taki, że nie myślę po prostu o kimś, a nie mam tak, że o, Marcin Dubiel, ale on mi narobił. Tylko trudno, no, żyję się dalej i otaczam się swoimi ludźmi.
Okej, ale też warto wrócić jeszcze do jednej rzeczy z Domu X, bo o tym jeszcze nie powiedzieliśmy. Nie chodzi mi tutaj o żaden jakby inside branża i tak dalej, inside spotlight i tak dalej.
<laughs>
To mnie w ogóle nie interesuje, ale interesuje mnie wasza soluwa, która
Woda nam się zaraz skończy.
Mhm.
miała miejsce. Była tylko ta, co jest w necie, czy były jeszcze jakieś walki?
Nie, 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 było więcej.
Jeszcze coś tam było, no, ale
Było więcej ich trochę.
Tak?
ja w ogóle nie wiem, czemu Marcin to udostępniał. To jest dla mnie takie słabe strasznie, że właśnie tutaj
A kto to nagrał w ogóle tą walkę?
To było nagrane na kamerach,
na kamerach.
Aha, kamery
ten. To była w ogóle ciekawa sytuacja, to też świadczy o tym, ile tam emocji było w tym projekcie. Bo do tego doszło, nie wiem, czy pamiętasz, w momencie, w którym przyjechał klient na plan. Przyjechała pani z agencji, która miała nadzorować jakiś nasz film, my się akurat w międzyczasie pokłóciliśmy. No i tyle, no i
I poszły pięści w ruch, tak?
Nie, ja pamiętam, że Marcin mnie...
doszło do tego, jak pan Kacper powiedział, chcesz się napierdalać? Ja powiedziałem,
Tak.
Przy pani z agencji?
spoko.
Przy pani z agencji była bitka?
Nie, coś takiego było bardziej w stylu, że Marcin, ja wtedy miałem taką grzywkę ściętą, to crop top taki sobie spróbowałem pierwszy raz i Marcin, pamiętam, coś było, jakieś emocje między nami, nie pamiętam co dokładnie, ale
Pokłóciliśmy się prawdopodobnie.
Wyzywał twoją fryzurę, wyzywał twoją fryzurę.
zapalnikiem było właśnie, że Marcin <laughs> powiedział do mnie, przynajmniej nie mam pedalskiej grzywki, czy coś takiego, więc ja mówię, no to zaraz zobaczymy, jak to jest tam. No i wiesz, i chłopy się po prostu, ale tak, no nie biliśmy się na pięści, no, ta
I zaczęło się.
Ja myślę, że każdy zawsze zachowawczy, jak się z kumplem bije, to jest trochę zachowawczy w tym wszystkim, bo
solówka. No ale skończyło się tak, że Marcin złapał mi tak jakby, nie wiem jak to nazwać profesjonalnie, jak to nazwać?
No właśnie tam w ogóle
No złapał mnie po prostu od boki, tak jakbyśmy siedzieli,
w pół gilotyny.
zapaśnicze biodro.
no takie, to nie wiadomo co to było, nie?
Tureckie biodro.
I trzymał mnie to
Jak spod żabki.
<laughs>
po
Chwyt spod
Tak.
prostu.
żabki. <laughs>
Chwyt spod żaby, no.
Dokładnie tak. I było to takie dość niekomfortowe, ale przytrzymywałem to. Tam się później przetoczyliśmy.
I mnie obalił, tak.
Ja fajnie powstałem, później go obaliłem elegancko, później go dosiadłem i pamiętam, że śmiałem ci się chyba w twarz właśnie, że czemu ty w ogóle próbujesz do mnie podchodzić.
Ja nie pamiętam tego, ale...
To siedziałem tam na tym materiale, to widać.
Ale
Siedzę w dosiadzie i patrzę się Marcinowi w twarz i tam jakoś się...
czyli wtedy wygrał tą solówkę, tak? Czy to...
No myślę, że można powiedzieć, że wygrał. No jakby nie
No i gdyby były pięści,
A miałeś jakąś solówę, miałeś, Marcin, jakąś solówę, którą wygrałeś, czy...
biliśmy się o to, kto wy... Nie biliśmy się o kto. Ale mówimy z Kacprem, czy w ogóle?
Ta, z Kacprem, no jakieś takie, nie wiem.
bo jedno miał w klubie, co opowiadał, że uderzył kogoś i wyprowadzili tego gościa, więc w ogóle nie wiem, co to za...
Znaczy między nami...
Tego...
Nie wiem,
No nic.
Ale pomiędzy wami, pomiędzy wami?
na czego oczekujesz? Nie, no między nami dochodziło do różnych starć, ale w ogóle żadne z nich nie było tak, że to jest definitywny początek, zapalnik i
No właśnie, o między nami.
I zakończenie, tak.
koniec. To raczej były...
Jakieś przepychanki, tak, szarpanka.
Ja też nie chcę wynosić w tej chwili niektórych rzeczy, więc...
Okej, rozumiem. Telefon od widza. Siema.
Siemanko.
Siemanko, zadaj pytanie, mordo.
No ja mam tutaj pytanie do Dubiela. Co planuje dalej po walce?
<laughs> Ja to się śmiałem ostatnio, że z kimś o tym rozmawiałem, że jestem taką postacią, która zawsze przedłuża to swoje 5 minut. Trochę tak jest, trochę rzeczywiście jakby doprowadzam do tego, żeby coś ci tam gada w słuchawce.
Ta, wiem.
Trochę doprowadzam do tego, żeby to 5 minut przedłużyć. Robię rzeczy, które w sumie są ciekawe. No i mam takie szczęście, że trafiam na rzeczy, które mnie interesują i tak jak ten team robiliśmy, to mimo wszystko było interesujące. Tak teraz w ogóle w przygotowania do walki, jak w życiu kurwa nie czułem się tak dobrze, więc to jest fajny aspekt tego wszystkiego. A co po walce? Ja to się nawet zaśmiałem, że... Albo nie, może tego nie powiem.
No wal, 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 powiedz, powiedz, powiedz.
<laughs>
Powiedz, zaraz zostawiłeś w niepewności i mnie, i widzów, Kacper chyba też.
Nie, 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 nie.
Ja też jestem ciekaw.
Nie, no zaśmiałem się, że nie. <laughs>
Że wygrasz walkę i stoczysz niesamowity pojedynek.
Nie, absolutnie nie. Jakby ja teraz korzystam z tej walki, korzystam z tego, co mi dają treningi, korzystam z tego, jakby co mi daje zainteresowanie wokół mojej osoby podczas tej gali, a co będzie później, no to czy ja w ogóle będę chciał działać w internecie? Pewnie będę chciał, dopóki mi się to nie znudzi. I póki robię rzeczy, które mnie interesują i mnie nie nudzą, no to daje mi to dosyć dużo satysfakcji. Ale <laughs> to nawet się kumpel zaśmiał ostatnio, że jak już Dubiel nie będzie wiedział, nie, jak już o Dubielu będzie za cicho, to Dubiel płeć zmieni, <laughs> ale nie, do tego mi daleko.
Sorry, sorry. Okej. No dobra, no ale wracając jeszcze do tego, co robisz i tak dalej, to ostatnio widuję często dla pieniędzy.
Mhm. Tak.
U ciebie gdzieś tam w życiu się pojawił.
Story. Mhm.
Wytłumaczysz mi, nie trenujesz dla pieniędzy? On też chce zawalczyć?
Nie, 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 nie. My się przeprowadziliśmy wspólnie, jakby zamieszkaliśmy razem w Warszawie.
Jakiś kontrakcik?
W momencie, w którym ja się wyprowadziłem z domu X, no to szukałem mieszkania, zamieszkałem z Pawłem, jego dziewczyną, Kubą i Adrianem, który w sumie już z nami nie mieszka. No i tyle. I tak sobie, tak, to jest czysto jakby po prostu jak jesteśmy współlokatorami, dogadujemy się całkiem nieźle i w ogóle mamy pomysły na nowy content.
Czyli to jest historia dla pieniędzy, tak. Okej.
Paweł też odpala prawdopodobnie w niedzielę swój taki lifestyle'owy kanał, więc będzie się dużo działo. O.
Halo, halo?
No siema BOMBEL.
Siema, siema, co tam?
Dzisiaj dzwoni król, czekałem na telefon od Gracjana, ale coś widzę, nie wiem, nie dzwoni do was.
Czyli dzisiaj Don KASJO.
Dzisiaj Don KASJO Król, tak?
Dzisiaj Gracjan nie dzwoni.
Nie, król dzwoni, słyszałem, że tam dostałem wyzwanie od Błońskiego na FAMEMMA 15 w boksie. Fajnie, cieszę się, że chociaż ładnie się ustawił w kolejkę na 15, a nie tu się wpycha, bo wie, że kolejka duża do mnie.
No ja się nie będę wpychał tam od razu na dziewiątkę, wiesz, o co chodzi? Potrzebuję chwilę czasu tam jednak.
No, a
Bez rękawic jeszcze będziemy, <laughs> oczywiście. <laughs>
To już będzie
tylko na
Śmieję się.
walka
15 się ustawiłeś ładnie w kolejkę.
No tak,
na gołe pięści.
Ładnie poczekaj i może przyjdzie na ciebie czas.
na piętnastkę myślę, że dopiero będę...
To będzie walka na gołe pięści.
A tak,
Dokładnie.
na początku to chciałem temu Bąbelowi ciastka przywieźć, pomimo że w Sopocie jestem kawałek bym miał, ale taka sypa była. Potem się coś tam rozkręciło. To dobrze, <laughs> ale Błoński tam do Dubiela mówił, że konfident, a tak naprawdę to BOMBEL konfident, bo sprzedał tak, Bena i Dena.
To prawda.
Na dzisiejszym face to face sprzedał Dena i Bena.
Nieprawda, nie są sprzedani, to była lekka pomyłka i nikt mi w to nie uwierzył.
To prawda.
A jak ja teraz mówię, kurwa, ten Ben zawsze mi kogoś przypominał, a teraz mówię, to ty, kurwa.
Jak to nie jestem ja w ogóle.
Identycznie jest gruby ten Ben.
To nie byłem ja i w ogóle to proszę zakończyć rozmowę z <laughs> Kasjem Królem.
A ja mam
A
Normalnie, chłopie, a
pytanie, jeśli
ile my mamy w ogóle
ciastka chcesz?
można.
wyświetleń z ciekawości?
Można się zapytać?
Chcesz ciastka?
Ile my mamy wyświetleń?
Dużo, dużo.
Ja chciałbym się spytać, jakie są predykcje, tak jakby Kasja na naszą walkę. Jestem ciekaw, tak.
Właśnie, powiedz mi, KASJO, kto według ciebie wygra? Tylko nie mów czegoś w stylu, na pewno nie ty, grubasie, czy coś w tym stylu.
<laughs> Powiedz
<laughs> Tylko proszę.
No dobra, już skoro już sam powiedziałeś, to nie będę tego powtarzał.
tak.
<laughs> Bo metodą dedukcji jestem w stanie przewidzieć, kurwa, co powiesz.
No nie wiem, mi się wydaje, że Dubiel tak poważniej trochę jak mam z boku, bo ja nie znam ani Błońskiego, ani Dubiela, to tak z boku oglądam, to Dubiel na pewno emocjonalnie lepiej jest widać przygotowany. Błońskiego może zgubić, to takie narwanie, ale może mu to pomóc, bo pamiętam też jak zaczynałem boks, to też byłem taki narwany i mi to jednak pomagało.
Mhm.
Ale nie wiem, czy Błońskiemu to pomoże, jak on tak naprawdę nigdy nie chciał sztuk walk trenować, tylko teraz
Ja na pewno jestem bardzo zadowolony. Ja na pewno jestem bardzo zadowolony ze swojego
Daj
tak wyszło.
kursu.
Ja z kolei całe życie chciałem boksować i byłem taki narwany, hop do przodu, a tutaj nie wiem, czy Błońskiego to nie zgubi.
dokończyć może. Ale jak widzisz,
Jakbym miał teraz postawić, to bym postawił na Dubiela.
bo lepszy kursik, nie? Też się opłaca na Dubiela to postawić.
Tak, to akurat to...
Nie, ja na kursy nie patrzę.
Tylko, no dobrze, to mam nadzieję, że cię bardzo dobrze zaskoczę.
A powinieneś, bo tutaj dużo do zarobienia.
A warto
Ale Błoński, żebyś nie myślał, że ja mam coś do ciebie czy do ciebie. Tak mówię czysto teoretycznie, analizuję.
Jasne, jasne. Ja spytałem samo tą predykcję, więc byłem ciekaw po prostu. No to jest...
A warto tutaj przypomnieć, że...
No dokładnie, ja mówię jak na dzień dzisiejszy.
Że Betclic rozdaje 500 zł cashback.
Każdemu życzę tam wygranej i ogólnie interesuje mnie tylko moja walka, żadna inna, ale tak powiedziałem z mojego oka, z mojej perspektywy, jak to na razie wygląda.
<laughs>
A według was,
Dobra,
Ciebie może
chłopaki...
super.
zgubić ta gorąca głowa.
Kacper, a według ciebie wygra Don KASJO czy Marcin Najman?
O.
No to jest...
Ciekawe pytanie.
No dla mnie to jest KASJO jednak, no.
Okej.
No, nie będę się rozwijał.
Dobra, na
Zastanawiam się tym.
Krótko.
tej FAME MMA 15 będę łaskawy dla ciebie, Kasper.
<laughs> To ja będę na 15 łaskawy dla ciebie, tak się przygotuję.
<laughs>
<laughs>
No dobra, trzymam za słowo.
Ej, Fame ma 15.
Okej.
Dobra, Boxdel, to przywieźć ci te ciastka, czy nie?
Fame ma 15.
Dobra, przywoź ciacha i...
<laughs>
Już spierdolę.
Dobra, grubasie, nie sprzedawaj kumpli już.
<laughs>
Zostaw Dena.
Trzymaj się. <laughs> Piona.
Zostaw Dena, to nie jest żaden Denis, tylko Den, chłopie. Nie sprzedawaj kumpli.
To jest masny Den i masny Ben i nikt mi nie uwierzył.
Nie sprzedawaj kumpli, chłopie, nara.
Nikt mi <laughs> nie uwierzył, nara.
Na.
Nie.
Siema, siemano. Mam pytanie do Błońskiego, czy walka z Tomą jest nadal aktualna?
Czy walka z Trąbą jest nadal aktualna? Myślę, że jeśli uda się FAME MMA i włodarzom skonstruować taką walkę, to ja jestem bardzo chętny. Mam nadzieję, że Trąba też by był chętny. Myślę, że to wyszłoby w zupełnie innych takich relacjach niż z Marcinem tutaj walka jest, tylko właśnie sprawdzilibyśmy się w takim pokojowym, sportowym stylu jakby.
Z mojej strony mogę powiedzieć tylko, że jak najbardziej walka z Trąbą jest aktualna, jeżeli tylko Trąba będzie chciał zawalczyć.
Ja jestem bardzo chętny, ja jestem gotów podjąć rękawice.
Okej. Halo, halo.
Halo, halo, witam serdecznie.
Czy to jest Adrian?
Siemanko,
Czy to jest Adrian Meduza, czy nie?
Tak jest, witam serdecznie, prosto z domu.
Siemanko. Ja
A może to jest wideo z
Siemanko.
pisałeś ostatnio, że...
YouTube'a puszczane jego głos.
Halo, halo?
Kurczę, mam strasznie, strasznie przegłos jakiś mam.
A Basia czy tam
Prawdopodobnie oglądasz YouTube'a.
W tle, nie? Tak jak były te teleprogramy.
<laughs> Tak, albo w Hugo.
Do
Tak.
<laughs> Pamiętacie Hugo?
milionerów czasem tak
To wszystkie te takie...
Ale wy się zachowujecie jak zwierzęta, ja was w ogóle nie rozumiem.
<laughs> A Basia, jak się nazywa ta jego ta Basia?
A słyszysz nas teraz, czy nie?
On zadzwonił.
Czekaj, była Gabriela?
Halina? Hania?
Nie.
Ja mogłem do was jako Gabrysia zadzwonić, ale spaliłem.
Gabryśka. Gabrysia Bąk.
Gabrysia! No to gdzie Gabrysia?
No.
Zepsułeś, stary. <laughs>
Ale spaliłem, mogłem jako Gabrysia zadzwonić.
Adi, predykcję mi podaj, kto według ciebie wygra tą walkę?
To według mnie wygra tą walkę. Ogólnie ja trzymam kciuki za obu chłopaków, żeby dali dobrą walkę.
Tak politycznie.
Blipy. <laughs>
Wszyscy tak zachowali.
Nie chcę być tutaj jednostronny, ale liczę, że będzie mocna, mocna bitka, bo widzę tą nienawiść z dwóch stron, ale chciałbym mimo wszystko, żeby sobie łapę podali.
Ale kto wygra w końcu?
Tak.
Miało być spuentować, a nie...
Kto wygra? Kurczę, nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć, bo nie widziałem ich na treningach.
Boxdel, musisz ty sprawdzić. Zrób sparring z jednym i z drugim i określ.
Teraz live.
Ale ja się biję do 8-4, a nie 7-7, więc...
A nie do 8-2? Do 8-2.
<laughs> No tak, do 8-2, a nie do 7-7, więc...
Spokojnie przeanalizujemy jeszcze tutaj skille chłopaków, może nie wiem, wezmę ich na boksera <laughs> czy coś.
Boxdel musiałby przytyć trochę.
Tak,
O!
A było już face to face?
bokser idealnie odzwierciedla umiejętności walki.
Face to face dzisiaj nie będzie. Będzie na drugiej konferencji albo na ważeniu. Ale ten, kto zazwyczaj mocniej wali w boksera, ten wygrywa walki, więc <laughs> idziemy na boksera, kalkulacja.
Więc idziemy na boksera.
<laughs>
Ale wy jesteście wariaty.
I ten Meduza, który zawsze podsumowuje tymi dymi, nie?
To jest, tak.
Ale my jesteśmy trzepaki.
Trzepaki, ty.
Trzepaki, wariaty.
No. Dobrze, Adi, kończymy.
No dobra, to na razie.
Dzięki wielkie za telefon, mordo.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam was, panowie.
Miłego wieczorku.
Pozdro, mordko. Dziękuję wam. Dzięki, mordko. Dziękuję również tobie, Marcin.
Dzięki.
Wam również dziękuję za oglądanie, dziękuję za telefony. Trzymajcie się, pozdrawiam i kupujcie pay-per-view na famemma.tv. Siema.
Trzymajcie się.